Witajcie kochani, zapraszam Was na projekt Denko. Ostatni projekt Denko był w lipcu, bo sprawdzałam specjalnie, także no nawet nieźle mi idzie, muszę stwierdzić. Pierwszym produktem, który zużyliśmy w sumie wspólnie z moimi dziećmi, to jest szampon i odżywka w jednym z Avonu. Ja bardzo lubię te produkty, są bardzo wydajne, gęste, właśnie tear free, czyli nie powodują łzawienia oczu, a wiecie jak dzieci jak myją włosy, to jest po prostu czasami trzeba mieć tonę cierpliwości. Bardzo fajne te produkty, ładnie to pachnie, to było akurat jakieś perky plum, nie wiem. No tak owocowo to pachnie, niby to ma być śliwkowe, ale bardzo wydajne są te produkty, gęste, no i moje dzieciaczki bardzo je lubią. Kolejnym produktem jest szampon z Baby Dream. Ja go też czasami używam, bo on się też bardzo dobrze nadaje po prostu do włosów, jak tam, wiecie, nie chcemy produktów z SLS-ami i parabenami używać. Też bardzo fajny, tani. Aha, ten produkt też można dostać często w promocjach w Avonie, wtedy się opłaca po prostu wziąć ich więcej, bo te promocje są nawet chyba o połowę wtedy. Połowę ceny, bo tak regularnie to on chyba 15 zł kosztuje, a wiem, że można go dorwać i za 7. Produkt z Baby Dream to chyba wszyscy znają. Bardzo fajny, delikatny szampon. Ja go głównie używam też do syna, włosków. Też nie łzawią po nim oczy, bardzo fajny, bardzo fajnie się sprawdza i niedrogi. Kolejnym produktem, wiecie, że uwielbiałam ten lakier i dalej go uwielbiam. Twierdzę, że jest bardzo, bardzo dobry, ale w tej chwili mam już dłuższe włosy i już się nie tak dobrze sprawdza. On jest super, żeby utrwalić takie krótkie włosy albo takie, wiecie, podejrzewam, że koki, takie rzeczy tak na coś, co się ma mocno trzymać. Teraz już natomiast przerzuciłam się z powrotem na takiego lżejszego tafta, dlatego że on już w tej chwili jest dla mnie za mocny. Chyba że chcę naprawdę mocno utrwalić grzywkę, bo teraz już mam znowu oklep, ale to się wytnie. Także jest ten lakier super, ale najbardziej mi pasował wtedy, kiedy miałam krótkie włosy. Będę go sprawdzać, jeżeli będę sobie robiła właśnie, no jak wytrzymam i zapuszczę te włosy, to będę go jeszcze sprawdzać. Mam jeszcze jedną butelkę w zapasie. Czy nadaje się do takich, wiecie, fryzur, jakichś upięć czy czegoś takiego. Także to. Pasta do zębów to już Wam pokazywałam. Colgate Max White Optic. Fajnie wybiela zęby. Polecam Wam tą serię, jest super, naprawdę lubię. Nie powoduje nadwrażliwości. Jest trochę droga, ale warto ją dorwać też w promocjach, po prostu zaglądać. Krem do rąk z Evre, fajny był, jednak to jest regenerujący krem do rąk do bardzo suchej, podrażnionej skóry. Jednak wolę ten taki mniejszy i to jest chyba nie krem, tylko serum. Jest fajny, ale nie jak ktoś ma bardzo, bardzo suche ręce, to serum wtedy jest lepsze.
Mój ukochany się skończył. Balsam do ciała, mój najlepszy ever, który bardzo, bardzo ładnie nawilżał. Widziałam go ostatnio też chyba w Hebe i w Rossmannie. On coś koło chyba 15 zł kosztuje. Bardzo Wam go polecam, naprawdę jest świetne uczucie nawilżenia po tym balsamie, nie pozostawia tłustej skóry, pięknie się wchłania i ta skóra potem jest taka mięciutka. Teraz mam zamiennik, jeszcze nie zamiennik, zamiast tego mam balsam z Evre, taki biały. No, sprawdza się na razie, jednak jest taki bardziej jakby wodnisty, ten był taki bardziej treściwy. I na razie ten wygrywa zdecydowanie, jak mi tamten nie będzie pasował w zimie, to odkupię sobie ten, a tamten zostawię sobie na lato. Żele pod prysznic z Isany. Bardzo lubię, fajne, myją, nie podrażniają, nie wysuszają mojej skóry. Bardzo okej, żele mają fajne zapachy. Ten taki tropikalny był. I też nie są drogie. Żel jak żel, myje po prostu. Nie przesusza jakoś skóry. Ja i mąż używamy, także no super, jak dla mnie. Ja tam nie lubię kupować drogich żeli pod prysznic, chyba że jest to olejek. Ten z Isany albo ten z Nivea są świetne, tylko trochę mało wydajne, niestety. Także to jako taki, wiecie, codzienny Także to jako codzienny, taki wiecie, takie codzienne mydło pod prysznic jest ok. Mam tu jeszcze kolejny produkt z Avonu, też dla dzieci. Jest to płyn do mycia ciała i kąpieli. Też bardzo wydajny, gęsty. Ten też jest winogronowy. O, i pachnie faktycznie fenomenalnie. Bardzo fajne bąbelki też robi i świetnie się nadaje. Też nie przesusza skóry u dzieci, co jest ważne. Także no, fajne, fajne, fajne. Naprawdę. O, i jeszcze jeden. Też to, ale to jest znowu ten szampon i odżywka. Tym razem wesołe jabłko. I on pachnie autentycznie jak takie jabłko, takie wiecie, powąchacie jabłko w sklepie, to takie słodkie i miękkie. To ja tych jabłek osobiście nie lubię, wolę twarde, ale dobra. Nieważne. Ale to pachnie jak normalnie dojrzałe, soczyste jabłko, się ma ochotę tego spróbować. Tylko nie próbujcie. No i to jest znowu szampon i odżywka. Dzisiaj dużo produktów do dzieci, nawet nie wiedziałam, że tyle tutaj tego wsadziłam. Kolejny żel zużyłam już przecięty na pół. To jest ten z Kolastyny, Kolastyna Refresh. Wiecie, że to uwielbiam. Się pięknie zmywa makijaż, kosztuje do 10 zł. A właśnie tak sobie pomyślałam, chyba zrobię też filmik z polecanymi kosmetykami i do makijażu, i do pielęgnacji do 10 zł. Co myślicie? Myślę, że takie coś by było przydatne. Tak wczoraj leżąc sobie w łóżku myślałam właśnie o tym. Bo to jest też jeden właśnie z tych produktów, które są godne polecania, a kosztują do odżywka ze Schwarzkopa. Bardzo, bardzo je lubię, naprawdę. Jest szybkie, to była ta dwufazowa. To jest akurat ekspresowa odżywka regeneracyjna. I co tu jeszcze piszę? Łatwe rozczesywanie, głęboka regeneracja i miękkość. Ja ich odżywam. Ja ich używam naprawdę od lat, są świetne, bardzo wydajne też. Moja córa też nawet ich używa, bo ma długie włosy. Pomagają rozczesać te włosy, ładnie się włosy po niej świecą, nie obciąża tych włosów, także ja Wam serdecznie polecam, super są.
Kolejny żel do buzi, który też już jest gadający, bo go rozcięłam. To jest ten żel z Bielendy, Ekspert Czystej Skóry, kojący żel do mycia twarzy. Powiem Wam, że no szału nie robił, ale był okej. No, tamten z kolastyny lepiej zmywał, ale ten też się nadawał. No zużyłam go do końca, także... Ale raczej do niego nie wrócę, szczerze mówiąc. Wolę te swoje już sprawdzone. Ten był taki, no, średniawy. Zużyłam także piankę z Nivei. To była ta z serii Diamond Volume Ultra Strong 5. No nie była to jakaś szczególnie fenomenalna pianka, powiem Wam szczerze. Taka sobie zwykła. Teraz mam piankę z Isany i mam wrażenie tej rossmannowskiej firmy i mam wrażenie, że ona działa tak samo, albo nawet i lepiej, także ja tutaj żadnego spektakularnego efektu nie widziałam osobiście. Tutaj mamy teraz bubel z Isany w moim mniemaniu osobiście. Jest to lakier do włosów o neutralnym zapachu, o sile 5, a skala jest od 1 do 5, ale powiem Wam, że on nie robi nic. Szczerze mówiąc, ja bym musiała chyba go połowę wypryskać na tą głowę, żeby on cokolwiek zrobił. On po prostu nie trzyma wcale. Pachnieć też nie pachnie, ale no on po prostu nie robi nic. Ja go tak, wiecie, zużyłam, bo zużyłam, żeby go nie wyrzucić, ale no... Bubel, jakich mało. Nie wiem, nie używałam tych lakierów z tej serii innych, ale może kiedyś się skuszę tak dla porównania, żeby Wam dać znać, co o nich myślę. Natomiast ten to jest bubel, nie polecam Wam absolutnie. On po prostu nie robi nic, tak jakbyście sobie, nie wiem, no nic nie zrobił z włosami, no. Co tu jeszcze mamy? O, drugą tą pastę, to już Wam też mówiłam w poprzednim denku. Ta jest lepsza od tej Optic, to jest Expert White, tylko że ona jest też droższa, ta kosztuje w granicach 17 zł. Też można ją na promocjach dostać. Ja ogólnie kocham tą serię tych past do zębów. Ostatnio mnie zaciekawiło, bo była w promocji ta szczoteczka z Colgate z tym takim żelem. Któraś z Was mi ją polecała pod ostatnim denkiem chyba. I była przeceniona z 69 na 49. I chyba dzisiaj zgoogluję i się zastanowię, czy jej sobie jednak nie zakupić, bo wiecie, no, białe zęby to podstawa. Ja wiem, że na dole mam krzywe, ale jakoś tak średnio mi się widzi noszenie aparatu, szczerze mówiąc. Mój tata miał identycznie tak samo krzywe zęby z dołu, także to <laughs> chyba mam genetyczne, się śmieję. Nie wiem, no ja się boję wyrywać zębów, ogólnie nie cierpię dentysty. A jakoś tak, przynajmniej z góry jakoś te zęby wyglądają, a z dołu to jakoś przeżyję. No chyba że kiedyś zwariuję i faktycznie założę ten aparat. Ale wiem na pewno, że musiałabym powyrywać zęby, żeby go mieć, także to mnie chyba w sumie najbardziej powstrzymuje. No, to tyle wtrącenia o moich zębach. Mam też dwa olejki, które zdenkowałam. Wyglądają te opakowania strasznie, sorry, ale już ich nie chciałam myć. Dwa olejki z Evre. Jeden to jest Magic Rose, a drugi Essential Oils. I powiem Wam, że hiper, super lubiłam te produkty, naprawdę. Magic Rose używałam, kiedy moja skóra była za bardzo aż nawilżona, kiedy była wręcz przetłuszczona, albo kiedy miałam jakieś tam zaczerwienienia na buzi i on to super jakby równoważył te przetłuszczanie się, to sebum i tak koił te wypryski, także one się robiły bledsze. Super sprawa. Natomiast jeżeli potrzebowałam takiego super, wiecie, nawilżenia, kopa i tak dalej, to znowu ten olejek też był super, dlatego że on nie obciążał tej skóry, on ją bardzo dobrze nawilżał, ale kiedy budziłam się rano, to nie miałam takiego filmu tłustego, jak wiecie, nieraz aż ta skóra po prostu nie umie tego wchłonąć i to zostaje na niej. On się wchłaniał całkowicie. Mało tego, nadaje się też na przesuszone łokcie na przykład, na przesuszone kolana, jak macie. Ja go czasami też na pięty nakładałam, bo też ogólnie moje pięty to jest też genetyczna sprawa i jest masakra po prostu. Muszę je non-stop nawilżać i do tego się świetnie nadawał. On chyba kosztuje w Rossmannie w granicach 29 zł, o ile się nie mylę. Ale też go można czasami dorwać w promocji. Wiem, że ta promocja jest czasami nawet o 10 zł. W sensie cena jest obniżona nawet o 10 zł, także za 19 zł możecie go dorwać. Ja Wam serdecznie polecam, te olejki są świetne naprawdę i bardzo wydajne. One mają tutaj pipetkę, która bardzo ułatwia nakładanie ich, także naprawdę super, super, super sprawa, polecam Wam jak najbardziej. Podpisuję się oboma rękami pod tym. Co tu jeszcze mamy? No, z kolorówki to mi zostały tylko dwie rzeczy niestety. W sumie to moi dwaj ulubieńcy. Jeden to był ten tusz z Maybelline, Maybelline, jak to tam woli. The Falsies Push Up Drama. To był ten taki tusz, który jak się go nałożyło więcej, to naprawdę śliczny efekt dawał. Taką silikonową szczoteczkę miał. No teraz już nie pachnie za fajnie, bo jest już w ogóle jest zużyty. Zaczął mi się kruszyć i po prostu odstawiłam go już, bo wiedziałam, że to już po prostu jego koniec i w ogóle ciężko się zaczął nakładać potem na koniec już zgęstniał. Ale ogólnie używałam go chyba z 2 miesiące, intensywnie codziennie, także ja Wam polecam. Fajny efekt daje, nie kruszy się, jeżeli jest świeży oczywiście, nie robi efektu pandy, nie odbija się, nic z tych rzeczy. Bardzo fajny tusz, polecam. I drugi tusz to jest ten 5 w 1 Wonderlash Mascara. Super, ja już miałam kilka tuszów z tej serii, bo jeszcze jest chyba jakiś fioletowy. Nigdy nie miałam chyba wodoodpornego, jedynie, bo nie lubię za bardzo wodoodpornych tuszy. Natomiast taką szczoteczkę ma troszeczkę krótsze włoski z jednej strony i tutaj ma takie dłuższe. Super, wszędzie docierają te, wszędzie można dotrzeć tą szczoteczką, nie odbija się, nie kruszy, nie robi efektu pandy. A mało tego właśnie jest to, co lubię, czyli wiecie, machniecie 3 razy, rzęsy zrobione, wydłużone, pięknie pogrubione, super sprawa, naprawdę Wam polecam. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. I znowu gadam naprawdę. Dobra, no i widzę, że to już wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Szczęśliwa jestem, że mogę to wyrzucić i zbieram kolejne denka, żeby Wam móc pokazać kolejne kosmetyki. No, to jest właśnie kręcenie make-upowej maniaczki. Patrzcie, co zrobiłam. No po prostu fenomen. Moja kawa! Ja nie wiem, jak ja bez niej dzisiaj przeżyję. Dobra, idę sobie zrobić nową, bo nie, w taki dzień jak dziś to bez kawy się nie obejdzie. Okej. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Pozdrawiam Was i do zobaczenia. Pa!